Po siedemnastej lokalnie. Po siedemnastej lokalnie.
Chcesz podzielić się kwiatem? Przynieś roślinę do Mediateki w Puławach. Oprócz tego, że twoja roślina stanie się ozdobą tego miejsca, to przy okazji otrzymasz symboliczny upominek. W dzisiejszym programie po siedemnastej lokalnie o szczegółach naszej dziennikarce Julii Zahraiuk powiedziała Katarzyna Kuciara, kierownik działu promocji upowszechniania czytelnictwa Biblioteki Miejskiej w Puławach.
Od poniedziałku dwudziestego drugiego maja do dwudziestego szóstego maja organizujemy akcję pod tytułem Umajamy Puławy. Ma ona na celu przede wszystkim zachęcenie naszych czytelników, ale mieszkańców miasta do przynoszenia roślin doniczkowych do naszej mediateki, ponieważ posiadamy takie miejsce relaksu, taką strefę, która jest już otoczona roślinami, ale chcielibyśmy jeszcze bardziej to miejsce rozbudować, tak żeby było bardzo przyjemnie, przyjaźnie, żeby czytelnicy czuli się jak u siebie w domu wśród tych roślin. Dlatego też właśnie bardzo prosimy o przynoszenie, darowanie nam tych roślinek. Dodatkowo każdy czytelnik będzie mógł nadać swojej roślinie imię ulubionego bohatera. Będzie tabliczka z jego imieniem i za taki podarunek każdy czytelnik otrzyma prezent niespodziankę i pamiątkowy dyplom. Mediateka jest nową siedzibą Biblioteki Miejskiej, która funkcjonuje przy ulicy Wojska Polskiego dwa od pierwszego kwietnia. Pracujemy w poniedziałki i soboty od godziny ósmej do piętnastej, a od wtorku do piątku od godziny dziesiątej do osiemnastej. I serdecznie zapraszamy wszystkich do tego nowego, pięknego obiektu, ponieważ oferujemy nie tylko książki, ale także audiobooki, gry planszowe, udostępniamy e-booki na platformie Legimi. Dodatkowo mamy przepiękną przestrzeń, gdzie można w spokoju poczytać, odprężyć się, odrobić lekcje. I bardzo się cieszymy, bo zauważamy, że ogromna ilość młodzieży zagląda do mediateki. Jest nam bardzo miło, że znaleźli miejsce właśnie u nas dla siebie.
Po siedemnastej lokalnie. Po siedemnastej lokalnie.
Dziś w programie po siedemnastej lokalnie rozmawiamy o zielonej kampanii w Puławskiej Mediatece. Każdy może włączyć się do tworzenia niepowtarzalnej atmosfery tego miejsca i podarować bibliotece roślinę w donicy. Radio Impuls chętnie się przyłączyło do tej akcji i już w bibliotece można spotkać nasz kwiat o imieniu Pan Darcy. Udało nam się również zebrać wrażenia pierwszych uczestników tej akcji i zapytać o rośliny, które przynieśli.
Ta roślinka ma na imię Helena. Jest to bohaterka Ogniem i Mieczem. Chciałam też nawiązać tym imieniem do mojej babci, która no już niestety nie żyje. No i tak będzie mi przypominać. Informacje zobaczyliśmy na Facebooku i że ja korzystam z biblioteki, to taka fajna, uznałam, że to jest akcja i chciałam właśnie coś tak od siebie dać. <laughs> Po raz pierwszy jestem tak naprawdę w tym miejscu, dlatego że korzystam z filii, bo mam po prostu bliżej. Więc jest to okazja, żeby obejrzeć w tej <laughs> chwili wnętrze, bo z zewnątrz jest bardzo okazały ten budynek. Myślę, że jest to potrzebne miejsce.
Radio Impuls.